Jo, cześć, siemanko, widzowie, z tej strony Kebus, witam was w kolejnym odcineczku z KeyDropa, a dzisiaj nowa taktyka na bitwy. Dlatego, że wymyśliłem sobie taką taktykę, zaraz wyjaśnię, o co w niej chodzi. Ja oczywiście was zachęcam do wpisywania kodu KEBUS, jeżeli chcielibyście coś sobie wpłacić, bo macie 10% do bonusu, w sensie 10% bonusu, także polecam korzystać, jak wpłacacie stówkę, to macie 110 oraz darmowe 2,50 na start, jeżeli jeszcze nie graliście, dalej jest event, także polecam z tego naprawdę korzystać. Dzisiaj dosyć szalona taktyka na bitwy, dlatego też budżet jest troszeczkę większy, więc ja sobie przejdę. Generalnie budżet jest, w sensie ta metoda jest w sumie dostępna dla każdego. Polecam z niej korzystać, jakby to nie zabrzmiało, ale serio, moim zdaniem jakby to jest dosyć OP. Będziemy sobie korzystać generalnie ze skrzyni Shadow i tutaj mówię, zależnie od budżetu. Zaczniemy sobie na przykład od 3, bo 5 dyszek to jest, myślę, taka cena, na którą każdy może sobie pozwolić. I robimy ją razy 4. Dlaczego? Ja zaraz może wejdę w skrzynię Shadow i pokażę, jak to wygląda tam od środka. Ale generalnie robimy sobie skrzynię Shadow razy 4. Rzeczywiście jest to, mówię, ryzykowna metoda, dlatego że, no nie oszukujmy się, 1 na 4, no żeby jeszcze wygrać taką bitwę, no 25% szans teoretycznie. W praktyce różnie to wygląda, dlatego zobaczymy, jak pójdzie nam pierwsza bitwa. A zaraz wyjaśnię, dlaczego akurat skrzynia Shadow, bo na ostatnim streamie otwierałem tą skrzynię właśnie na bitwach i okazało się, że to jest, kurczę, bardzo dobra skrzynia. Dlatego tak robimy i zobaczcie w ogóle, ile ten gościu już zgarnął. Już mu się zwróciła bitwa. Zobaczcie, nikt nie ma na tyle lipnego dropu, żeby miał prawie 0. To jest główne założenie tego. 115 zł z 42. No moim zdaniem to jest mega fajne. Dobra, przejdziemy sobie do tej skrzyni Shadow. Ja ją tylko szybko znajdę. I teraz tak, wchodzimy sobie w tą skrzynię. Generalnie tutaj jest taki skin jak P2000 Woodsman i nie wiadomo, z jakich przyczyn on jest drogi. Znaczy ja wiem, z jakich przyczyn on jest drogi, ale to nie odcinek na to. No i generalnie tutaj najsłabszym skinem jest w sumie P250 Rentgen, no jakieś Pistolero i Famas. Ale nie macie nic takiego mega gównianego, nie? Także zawsze coś wam poleci. No i generalnie dlatego ja bitwy na skrzynię Shadow lubię. Polecam to przetestować, jeżeli ktoś by z was chciał. W sensie zachęcam nawet sobie jedną zrobić. My sobie polecimy teraz 5 i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale no jest to co najmniej ciekawe. Tak w sumie... No Jezu, kliknąłem na bota niechcący. Ja w sumie to odkryłem tak trochę z przypadku, bo grałem te bitwy na streamie. Ale to nie wiem, spodobało mi się to. Dobra, wejdźmy sobie w naszą bitwę.
Żeby pododawać boty. Są boty na Keydropie teraz, także nie musicie na te bitwy czekać. Wystarczy sobie zrobić tak jak ja i pododajecie boty. To jest mega eleganckie. O, zobaczcie, dołączyli jacyś ziomeczki. To może poczekamy, może dołączy jeszcze jakiś. A jak nie, to dodamy bota, dodajmy bota. I mamy dwóch ziomeczków i bota. Elegancko. No i startujemy. I zobaczymy. 5 skrzynek tym razem, także 70 zł. No i bot póki co ma najlepiej. O ty, ale zobaczcie, no i zobaczcie, leci mi mak, ale jestem bardzo blisko. Także to jest właśnie fajne. To jest właśnie mega fajne w tej skrzynce. Dobra. Zobaczymy. Póki co jesteśmy najbliżej do bota. No leci tam pistolero, to nie jest traf najlepszy. No póki co botowi idzie najlepiej. Ten banan nas trochę wyjść. Okej, Scar. Okej, to jest fajny traf, to jest fajny traf. Jeszcze tutaj by się przydało coś fajnego nam, żeby poleciało. Dobra, zgarniamy to, patrzcie, 150 ziko. No i właśnie te bitwy są mocarne. Tutaj z małych kwot myślę, że to jest skrzynka dobra, jeżeli chcecie z małych kwot zrobić jakąś kostkę sobie na przykład. Dobra, lecimy dalej z tą skrzynią. Poszukam jej, czekajcie, Shadow. Lecimy znowu 5 razy. Znowu 4 graczy, tworzymy. Dodamy boty, żeby nie czekać. Może ktoś dołączy sobie w międzyczasie. Zostawimy slota, zobaczymy, czy ktoś dołączy. Dobra, nie będziemy tyle czekać. Dodajemy boty i let's see. Znowu 5 razy ta skrzynka. Nie wiem, metoda wydaje mi się co najmniej ciekawa, także możecie, jak już w sumie powiedziałem, przetestować ją sobie. Jestem ciekawy, czy w tym odcinku poleci nam to P2000, bo ono mi poleciało strasznie przypadkowo i ja się zdziwiłem, że ono jest tyle warte w ogóle. Stąd w sumie się wzięła geneza pomysłu na coś takiego. Okej, leci Scar. Scar nas trochę zbliża do bota Cybera. Przydałoby nam się jednak jeszcze coś dobrego. Okej, Bizonek. No, jeszcze jeden lepszy skin niż bot Cyber i chyba to zgarniamy. Oj, nie wiem. No niestety. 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 Niestety bot Cyber to zgarnia. Dobra, spróbujmy zagrać jedną grubszą. I zagramy na 10 skrzynek. Zobaczymy, jak to pyknie. Zagramy na 10 skrzynek, 4 graczy, bank. Dodajemy boty. I dobra, mamy 10 skrzynek. Generalnie jestem ciekawy, co z 10 skrzynek nam po pierwsze poleci. A po drugie, zobaczymy, czy ze 140 zł da się zrobić kosę z takiej bitwy. Wydaje mi się, że da się na spokojnie. Wydaje mi się, że drop będzie około 3 stówek, nie? Może 200 coś. Zobaczymy w sumie. Aha. <laughs> Aha, no to chyba po bitwie, bo bot Foxy nas po prostu zgniótł.
Każdy dostał to samo, tylko Bot Foxy dostał AK Neonową Rewolucję. No to macie już odpowiedź. No Bot Foxy tutaj totalnego bangera zgarnął. Ale zobaczymy, może jeszcze nam coś poleci ciekawego. Może nam to P2000 poleci i jakoś, nie wiem, się odbijemy. Bo tutaj procenty no dużą rolę odgrywają. No ale zobaczcie, co Bot Foxy zgarnia. Znaczy i tak z dropem w sumie u nas nie najgorzej. No ale... Zobacz, ty, Bot Foxy leci po prostu. Dobra, no jeszcze się na coś łudzę, ale... Bot Foxy tutaj jackpot totalny. Chociaż zobacz, no 7 dyszek mamy, też nie jest najgorzej u nas. No ale nie no. Czy Bot Foxy Famasa leci? O, co jest ty? No i zobaczcie, co to jest za skrzynia. Przecież ta taktyka jest mocarna. Tylko niestety my nie wygrywamy, ale... No i dobra, i zobaczcie. Chłop ma tysiaka ze 141. To jest przemocne. To jest przemocne. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną bitwę i też zagramy na 10 skrzynek. Bo ja chcę wam tylko zobrazować, jakby jak ta skrzynia jest mocna, jak ta skrzynia jest potężna. Polecimy sobie również razy 10 i tą bitwą sobie zakończymy w sumie. Ale no sami widzicie, jak potężna jest ta skrzynia. To jest chyba moja nowa ulubiona skrzynia swoją drogą. Mimo że tą bitwę przegrałem, to kurde, no widzicie, jakie są trafy. Dobra, let's see ostatnie 10 skrzyneczek i zobaczymy. No serio, bot Ewa to jest jakiś kurde fuks totalny. A w ogóle poleciało największy syf nam poleciał. Okej, teraz trochę lepiej nam poleciało. Ale no nie wiem, no czemu on takie skiny trafia? Jeszcze Asimowa zaraz niech dropnie. Dobra, my dropimy diskoteka. Ale jeszcze dużo skrzynek, jeszcze może się coś zmienić. Może nam dropnie, nie wiem. Może nam dropnie Neonowa Rewolucja albo AWP Asimow. Chciałbym, nie ukrywam. Dropi nam Famas. Ej, no ale powoli tam gonimy. Powoli tam gonimy. Skinki po dyszku. No i chyba się nam skończyła passa. No minimal wear niestety. Skinki po dyszku nie są najgorsze. Okej. Dielek. Skinek po dyszku, git. No ale my potrzebujemy bangera. To P2000 by nam się teraz przydało, ale leci nam P, ale 250. No i to chyba będzie taka average bitwa. Taka zwykła bitwa. Przecież jeszcze bizony im lecą. Dobra, zobaczymy ostatni. O, niestety. Tutaj takie dropy. No i zobaczcie, 4 stówki ze 141. Moim zdaniem te skrzynki są naprawdę mocarne, także polecam z tego korzystać, póki to działa. No i co? Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.